Witam serdecznie, nazywam się Paweł Michalak i w IdoSell odpowiadam za rozwój komponentów i kompozycji standard oraz narzędzia Composer i właśnie o zmianach i nowościach w Composerze opowiem na dzisiejszym webinarze. Zapewne część słuchaczy doskonale wie, czym jest Composer, ale słowem wstępu wspomnę tylko, że Composer to narzędzie od IdoSell, dzięki któremu zaprojektujesz sklep internetowy, nawet jeśli nie umiesz programować. Oczywiście, jeśli jesteś web developerem, twoje możliwości personalizacji szablonu sklepu będą niemalże nieograniczone. I tutaj właśnie zaczynają się różnice między Composerem Lite a Composerem Pro. Dotychczas Composer oferowany był w jednej dostępnej wersji w każdym panelu IdoSell, natomiast mając na uwadze dalszy rozwój biblioteki dostępnych komponentów oraz samego narzędzia Composer, część funkcji dedykowanych web developerom dzieliliśmy do płatnej wersji Pro. Jeśli natomiast nie jesteś deweloperem, w ramach bezpłatnego Composer Lite możesz w dalszym ciągu osiągnąć spektakularne efekty. Tak jak już przed momentem wspominałem, Composer Lite jest zupełnie bezpłatny i dostępny w każdym sklepie IdoSell, dlatego to właśnie od niego zaczniemy sobie omawiać dzisiaj różnice. Otóż w Composer Lite można tworzyć szablony własne z gotowych elementów, to jest z komponentów standardowych. Można także dodawać i tłumaczyć własne teksty, można wprowadzić własne banery i logo, można dostosować kolorystykę szablonu oraz czcionki, korzystając z modułu schematów kolorystycznych. Można wyświetlać w sklepie zdjęcia z Instagrama, można aktualizować komponenty standard, dzięki czemu Twój sklep będzie zawsze na czasie, a jeżeli posiadasz odrobinę większe umiejętności, możesz także spersonalizować CSS, wprowadzając własne definicje styli w arku Custom CSS. Composer Pro natomiast to zaawansowane narzędzie, które jest skierowane do web deweloperów oraz pasjonatów tworzenia stron internetowych. Composer Pro umożliwia edycję kodu źródłowego komponentów oraz kompozycji i to jest główna różnica w stosunku do wersji Lite. W Composer Pro zyskujesz dostęp do pełnej edycji kodu CSS, JavaScript oraz XML i XSLT, zarówno w kompozycjach utworzonych w narzędziu Composer, jak i, uwaga, w szablonach własnych stworzonych w Smarty lub w XSLT. Composer Pro obejmuje również szablony własne Smarty oraz XSLT.
Oprócz korzyści, które płyną z Composera Lite, w wersji Pro dodatkowo zyskujesz możliwość budowania w pełni spersonalizowanych rozwiązań bez konieczności kontaktowania się z działem wsparcia. To jest, możesz tworzyć własne komponenty z poziomu Composera. Możesz także edytować komponenty standard. Oczywiście edycja wygląda w taki sposób, że komponent jest kopiowany i pracujesz na kopii komponentu standardowego, dzięki czemu możesz nanieść własne modyfikacje i korzystać z gotowego rozwiązania, które zaoferuje nowe funkcjonalności. Możesz także tworzyć szablony własne w Smarty oraz w XSLT, a także przenosić szablony między sklepami. To jest dzięki aktywnej subskrypcji Composer Pro możesz pobrać pliki dowolnego szablonu w formacie XSLT lub Smarty, nanieść zmiany oraz wgrać ponownie do innego panelu w IdoSell, oczywiście panelu z aktywną usługą Composer Pro. Tak jak wspominałem na początku, Composer Lite jest zupełnie bezpłatną wersją naszego narzędzia do tworzenia szablonów sklepów internetowych. Natomiast Composer Pro jest w tym momencie dostępny w promocyjnej cenie 24 zł netto miesięcznie per panel, czyli opłata za Composera Pro obejmuje wszystkie sklepy w panelu klienta. Tak jak widać na tym slajdzie, główna różnica między Composerem Lite a Composerem Pro to funkcjonalności skierowane stricte do web deweloperów, tudzież osób, które pasjonują się tworzeniem stron internetowych i umieją programować. Zapewne część słuchaczy na tym etapie zastanawia się jeszcze, czy aby na pewno potrzebuje Composera Pro. Otóż Composer Pro jest niezbędny, żeby edytować i wykorzystywać w sklepie, czyli publikować i korzystać z nich na co dzień, szablony, które zawierają komponenty własne, to jest komponenty opracowane albo przez Ciebie, albo przez zewnętrznego dewelopera na Twoje zlecenie, a także żeby wykorzystywać i edytować szablony własne w Smarty i XSLT. W interfejsie zarówno Composera, jak i w panelu administracyjnym, w module zarządzania szablonami, wprowadziliśmy nowe oznaczenia Lite i Pro, dzięki którym w łatwy sposób dowiesz się, czy szablon, z którego chcesz skorzystać, może zostać opublikowany w ramach Composer Lite, czy musisz aktywować Composer Pro.
Composera Pro potrzebujesz, żeby edytować i używać w sklepie szablonów, w których samodzielnie lub z pomocą zewnętrznego dewelopera dokonałeś modyfikacji w kodzie źródłowym co najmniej jednego komponentu. I tutaj mowa jest oczywiście o szablonach powstałych w narzędziu Composer, ale także w przypadku, jeżeli opracowałeś własny szablon w Smarty lub w XSLT i chciałbyś go opublikować albo nanieść jakieś zmiany w jego kodzie źródłowym. A także jeśli chciałbyś pobrać pliki dowolnego szablonu, a następnie wgrać go do innego panelu w IdoSell. Kiedy natomiast nie potrzebujesz Composera Pro? Otóż w ramach Composer Lite możesz używać szablony standardowe, czyli gotowe kompozycje dostępne w każdym panelu IdoSell, a także kompozycje indywidualne, czyli szablony stworzone przez IdoSell na Twoje indywidualne zamówienie lub szablony, które są rozwijane przez IdoSell w ramach odpłatnych prac kontraktowych, a także szablony własne Lite, czyli projekty stworzone przez Ciebie, ale zbudowane wyłącznie z komponentów standardowych. Bo tak jak wspominałem na początku, w ramach Composer Lite w dalszym ciągu możesz przygotować własną kompozycję, możesz mocno spersonalizować szablon, natomiast szablon musi być zbudowany z komponentów standard, które możesz ukrywać, możesz wymieniać lub dokładać nowe funkcjonalności, takie jak na przykład moduł Instagrama. No dobrze, ale jak możesz włączyć Composer Pro? Otóż Composera można włączyć bezpośrednio w narzędziu Composer. Wystarczy kliknąć przycisk Aktywuj Composer Pro albo na ekranie głównym, albo w sekcji Zarządzanie lub na stronie Porównaj wersję. Na tym etapie opłata nie będzie jeszcze naliczona, ponieważ niezbędne jest zatwierdzenie aktywacji w nowym oknie pop-up. Opłata za usługę Composer Pro naliczana jest za wszystkie sklepy w panelu, tak jak już wspomniałem, a anulowanie usługi możliwe jest w dowolnym momencie, zaś opłata za niewykorzystany okres zostanie zwrócona na saldo Twojego konta. Composera Pro można włączyć także z poziomu panelu administracyjnego w zakładce Moderacja, wygląd sklepu, zarządzanie szablonami stron poprzez kliknięcie w przycisk Aktywuj Composer Pro. I tutaj podobnie tak jak z poziomu Composera opłata jeszcze na tym etapie nie zostanie naliczona, ponieważ konieczne jest zatwierdzenie aktywacji Composera Pro w cenie 24 zł netto miesięcznie w nowym oknie pop-up.
No dobrze, a co jeśli w sytuacji, kiedy aktywowałeś Composera Pro, przygotowałeś jedną bądź kilka kompozycji własnych, w których zastosowałeś komponenty ze spersonalizowanym kodem źródłowym, a następnie postanowiłeś zrezygnować z Composera Pro? Otóż nie musisz obawiać się o postępy, ponieważ wszystkie szablony, które zostały stworzone w Composer Pro, zostaną zapamiętane i będą gotowe do użycia lub do dalszej edycji, gdy tylko ponownie aktywujesz Composer Pro. Natomiast podczas korzystania z Composer Lite szablony takie będą umożliwiały jedynie podgląd, przejście do listy użytych komponentów oraz przywracanie, dzięki czemu możesz cofnąć swoją kompozycję w wersji Pro do wersji Lite, czyli do jednego z pierwszych etapów, na którym nie zostały jeszcze wprowadzone komponenty własne. Aby zrezygnować z Composera Pro, musisz upewnić się, że Twój sklep nie korzysta z żadnych szablonów własnych Pro, tudzież własnych szablonów w Smarty lub w XSLT. Ale bez obaw, interfejs wskaże Ci wszystkie sklepy, które wymagają zmiany szablonu, aby powrót do Composera Lite stał się w pełni możliwy. Podział Composera na dwie odrębne usługi, czyli Composer Lite i Composer Pro, to nie jedyne zmiany i nowości, które wdrożyliśmy w ostatnich tygodniach czy nawet miesiącach. Przeprojektowany interfejs zapewnia teraz jeszcze sprawniejszą pracę. Głównym ekranem Composera stała się sekcja zarządzania kompozycjami. Jest to takie Twoje nowe centrum dowodzenia, w którym otrzymujesz dostęp nie tylko do szablonów standard, ale także do wszystkich rozgrzebanych projektów w cudzysłowie, czyli do wersji roboczych oraz do zakończonych projektów gotowych do publikacji, czyli do szablonów własnych. Szablony własne to utworzone szablony przez Ciebie lub zewnętrznego dewelopera. Mogą występować w wersji Lite, wtedy kiedy zbudowane są w pełni z komponentów standard, lub w wersji Pro, czyli wtedy, gdy co najmniej jeden komponent ma zmodyfikowany kod źródłowy. Wówczas taki komponent jest oznaczony labelkiem Pro. Szablony oraz komponenty indywidualne są to szablony utworzone lub wyedytowane przez IdoSell na Twoje zlecenie, natomiast szablony i komponenty standard to gotowe komponenty opracowane przez IdoSell, które są dostępne we wszystkich panelach naszych sklepów.
Zupełną nowością w Composerze jest teraz lista opublikowanych w sklepie kompozycji, która pozwala sprawdzić, jakie szablony są obecnie używane w sklepach, z wyszczególnieniem wersji językowych. Mamy tutaj tylko i wyłącznie kompozycje, które powstały w narzędziu Composer, także szablony własne w Smarty i w XSLT nie będą się wyświetlały na tej liście. W narzędziu wyświetlana jest nie tylko nazwa kompozycji, ale także jej wersja, dzięki czemu w łatwy sposób możesz odróżnić dwa na pozór identyczne szablony. Możesz także w szybki sposób opublikować wybraną kompozycję na dodatkowym języku albo na dodatkowym sklepie i służy do tego ikonka w kolumnie Opcje. Odświeżeniu uległ także proces tworzenia nowych projektów, który jest możliwy z każdego miejsca w Composerze bez konieczności przechodzenia do dedykowanej podstrony. Po kliknięciu w przycisk Stwórz nową kompozycję w zakładce Kompozycje zostaniesz poproszony o wybór wzoru dla nowego projektu, czyli o wybór jednej z dostępnych kompozycji standard. W drugim kroku natomiast możesz zdefiniować nazwę własnej kompozycji oraz jej opis, dzięki czemu w łatwy sposób odnajdziesz nowy projekt wśród pozostałych wersji roboczych oraz szablonów własnych. W słowniku tłumaczeń dzięki wyszukiwarce możesz zlokalizować dowolny literał i dokonać jego zmiany albo dodać po prostu tłumaczenie. Możesz także wyświetlić wszystkie brakujące literały i uzupełnić je grupowo, tudzież uzupełnić tylko wybrane teksty. Słownik tłumaczeń umożliwia także wgrywanie plików z tłumaczeniami, dzięki czemu w szybki sposób podmienisz wszystkie teksty lub ich tłumaczenia w Composerze. Służy do tego przycisk Import-Export pliku z tłumaczeniami, który pozwala na pobranie pliku XLIFF z tłumaczeniami albo wybranej kompozycji, albo wszystkich literałów z narzędzia Composer w Twoim panelu. Pamiętaj tylko, że aby zmiany były widoczne w sklepie, konieczne jest odświeżenie literałów w kompozycjach, do czego służy dedykowany przycisk w słowniku tłumaczeń. Po przegenerowaniu szablonów musisz koniecznie opublikować w sklepie ponownie wybrany szablon. Do tego czasu zmiany będą widoczne tylko w trybie podglądu.
Kolejną nowością dostępną już wyłącznie dla użytkowników Composer Pro będzie szybki podgląd zmiennych. Wsłuchując się w głosy deweloperów, opracowaliśmy możliwość szybkiego podejrzenia zmiennych użytych na aktualnie oglądanej stronie w trybie podglądu odpalonym bezpośrednio z narzędzia Composer. Natomiast jeżeli potrzebujesz dodatkowego wsparcia, możesz też w wygodny sposób przejść do dokumentacji IdoSell. I tak jak wspominałem, funkcjonalność ta jest dostępna tylko i wyłącznie dla Composer Pro, zostanie udostępniona we wszystkich panelach IdoSell w ciągu kilku najbliższych dni. Dodatkową nowością dostępną wyłącznie w Composerze Pro są dwa nowe typy komponentów, dzięki czemu web deweloperzy otrzymają jeszcze większe możliwości personalizacji szablonów. Pierwszy z nich to komponent typu wrapper, w którym możesz osadzić mniejsze komponenty dzieci. Umożliwia on dodanie zarówno własnego kodu CSS, JS, a także XML lub XSLT, z tym, że kod XML i XSLT może zostać zdefiniowany w dwóch odrębnych polach, dlatego że może zostać wykonany przed pierwszym komponentem dzieckiem i po ostatnim komponencie dziecku, dzięki czemu wewnątrz wrappera możliwa jest obsługa na przykład formularzy. Drugim nowym typem komponentów dostępnym dla Composera Pro jest uniwersalny komponent, który możliwy jest do wykorzystania na wszystkich podstronach w sklepie, dlatego można mocno zminimalizować ilość komponentów zastosowanych w szablonie, z tym, że komponent uniwersalny można zastosować wyłącznie w dwupoziomowym komponencie typu wrapper. Wiemy także, że nasi merchanci zmagają się z próbą kopiowania szablonów utworzonych w Composerze pomiędzy panelem jednego sklepu a panelem drugiego sklepu w IdoSell. Dlatego umożliwiliśmy taką funkcjonalność w wersji beta, która na ten moment dostępna jest wyłącznie dla działu wsparcia. Więc jeśli chcesz skopiować kompozycję własną do innego panelu w IdoSell, wystarczy skontaktować się z działem wsparcia, podając nazwę lub ID szablonu do skopiowania, a także panelu źródłowego i panelu docelowego. I tym samym dobrnęliśmy do końca zmian i nowości w Composerze, które wydaliśmy na przestrzeni ostatnich tygodni, a także które wydamy w ciągu kilku najbliższych dni. Ja dziękuję serdecznie za uwagę i z przyjemnością odpowiem na pytania od słuchaczy.